jedenastego listopada to nie tylko święto odzyskania przez Polskę wolności, to nie tylko dzień, w którym zakończyła się pierwsza wojna światowa. Jest to potężny, kosmiczny portal, który otwiera nas na drogę do naszej wewnętrznej wolności, drogę do nas samych. Dzisiaj całe niebo pomaga Ci odkryć, czym jest wolność, być odważnym, pójść za sobą, uruchomić wewnętrzne możliwości i zastanowić się nad tym, co jeszcze Cię ograniczało przed ruchem do przodu, co Cię zatrzymywało, co Ci przeszkadzało. Dziś też z dwóch jedenastek wynika dwadzieścia dwa, czyli tworzenie nowych struktur, nowych możliwości, może przyłączenie się do jakiejś nowej grupy, która jest grupą Twojego serca, może po prostu pójście za jedenastką, czyli za intuicją i mądrością serca. Ale też dziś jest dzień, w którym spływają opiekuńcze istoty, w którym nawet przez to pochmurne niebo przejawia się słońce i jakość życia, nowego życia. Dlatego, że trzydziestka, jaka wynika z całej dzisiejszej daty, zawsze sprowadza dobrą anielską pomoc i możliwość komunikacji, zaproszenia do swojego życia tych świetlanych istot. A jak wyglądają istoty, które przychodzą właśnie dzisiaj? Za chwilę Ci to narysuję i też zinterpretuję to. Świetlane istoty dzisiejszego dnia wnoszą w sobie, noszą w sobie radość, ale też płyną z przepływem nowego powietrza. Błękit jest takim kolorem, który wnosi nową jakość, nowe powietrze do Twojego życia, nową przestrzeń do realizacji. Są płomienne, mają otoczenie cudownych, złoto-żółtych barw. Barwy pomarańczowej, która będzie rozświetlać Twoje idee. Anioły światła, które przychodzą, pomagają Ci dzisiaj spojrzeć głęboko w siebie i zobaczyć w swoim życiu nadzieję na nowe.
Przynoszą potrzebę jasnej komunikacji i wyrażania się, jaka płynie przez gardło. Mów wyraźnie o swoich potrzebach. Zamanifestuj światu to, co chcesz powiedzieć, co chcesz pokazać, co chcesz mu dać. Pozwól sobie na to. Idź za głosem swojej intuicji. To mówią dzisiejsze świetlane istoty. A oto jak wygląda taka świetlana istota. Zobacz. Ma przepiękną złoto-niebieską aurę. Jej włosy są złoto-żółte, a oczy koloru zielonego pokazują, że jest nadzieja. Te istoty spływają tutaj, aby pomóc nam, ziemianom. Pomóc Tobie i pomóc mi. Możesz zapraszać je do swojego życia. Jeśli poczułeś to, co mówię do Ciebie, podlajkuj ten film. Znajdź mnie i idź za swoim świetlanym przekazem. Pozdrawiam Cię. Wioletta Ewa Tuchowska, Wella. w w w kropka mistyczna brama kropka net.